Wejherowski sąd niebawem zyska nową siedzibę. W tej sprawie miejski ratusz odwiedził minister sprawiedliwości Marek Biernacki, który zapoznał się szczegółowo z planami miasta dotyczącymi docelowego sposobu zagospodarowania przedmiotowego obszaru.
Jest to jakiś efekt trzymiesięcznej pracy zespołu pana ministra, który wcześniej ze mną współpracując postarał się znaleźć takie miejsce, które mogłoby służyć budowie przestronnego, dużego sądu. Budynku, który by pomieścił wszystkie te miejsca, które dzisiaj są rozproszone.
Są cztery budynki sądów, te budynki są takie, jakie Państwo dobrze wiecie, czyli są przeludnione. Ten sąd nie ma autorytetu, ludzie też muszą biegać z jednego miejsca w drugie. I ta propozycja, która się zrodziła, że będzie zbudowany nowy budynek sądu, dla Wejherowa też jest bardzo istotna. My tylko możemy się cieszyć, że możemy wspólnie to realizować.
Na mocy porozumienia miasto przekaże teren w rejonie ulic Wniebowstąpienia i Reformatów Sądowi Rejonowemu w Wejherowie pod przyszłą budowę nowego budynku sądu.
Budując tam nowoczesny obiekt, można spełnić wszystkie wymagania, które dzisiaj występują dla takich obiektów. Żeby on był z możliwościami przestrzennymi, możliwościami wykorzystania nagrań nowoczesnych w postaci cyfrowej. Także te elementy możemy tam spełnić.
Duża jest zasługa pana prezydenta, który bardzo idzie na rękę prezesowi sądu w Wejherowie, dyrektorowi sądu apelacyjnego, bo dzięki właśnie też jego właśnie tej inicjatywie i takiej aktywności jesteśmy przygotowani bardzo dobrze do tej inwestycji.
Tak, nowy budynek sądu wraz z całą infrastrukturą będzie wyglądał finalnie. Ma być przestrzennie i nowocześnie.
Ten obiekt będzie bardzo dobrze wkomponowany. My jesteśmy też zdania, że to będzie nowa, ciekawa przestrzeń miejska, więc na dzień dzisiejszy wszyscy są zadowoleni.
To będzie wielki milowy krok dla rozwoju Wejherowa i dla zbudowania nowego centrum, bo to jest ważne. To jest takie jak decyzja trochę napoleońska, to jest trudna, to jest decyzja, którą zmienia się też filozofię pewną miasta, bo tworzy się nowe centrum dla mieszkańców.